O kurwa. A jak się odpalało ten?
Dobra, no.
O.
Zajebiste. O. <laughs> Kurwa.
No kurwa, no.
No, klikłem, kurwa, no. <laughs> Kurwa, bo mi ten!
A powiedziałem się za...
Teraz. No przysięgam, że klikam, nie, to coś ze mną jest kurwa nie tak.
I mi się grafika odtegowała.
Ty kurwa.
Raz, dwa, trzy.
O kurwa.
O, zajrzyj się do góry.
Ue!
Hop. No i kurwa, skok przez płot, kurwa.
Kurwa, ale hop.
Nie ruszaj się, kurwa. Sejwuj, tu nie skacz! Rób save'a. Kurwa. To jest?
Dobra, to już nie da się spaść. Ale... O!
Oh yeah.
A! Kurwa, ty co mi się dzieje?
Zajebiste. No dawaj.
No kurwa, no!
Mhm.
Chuj, skacz. Ja pierdolę, nie zaskoczyło mnie.
Kurwa, ale piruety.
Nie doskoczyłem.
Ja nie klikłem E.
<laughs> O ja pierdolę. Jak dotknie góry.
Ale ta platforma co góra dół, dotknie góry.
To czekaj. No ja pierdolę, Klaudek, no!
2, 3.
No kurwa.
Ale kołowrotek, kurwa.
Nie zrób odliczanie tym czwórkę po prostu.
Jak będzie raz, dwa i na trzeci raz jak uderzy w górę skoczymy. Teraz znowu będzie na górze. Raz, dwa. Kurwa, jak będzie na górze.
No było na górze, no!
Nie wiem. Tak samo, tylko powiedz kiedy.
A, okej.
No idziemy w lewo, kurwa. Kurwa. A gdzie mamy tu, kurwa? Co? Kurwa,
A, kurwa. Nie mogę się...
Hop.
O kurwa.
Kurwa.
Kurwa. Kurwa. <laughs> Pierdolony mam oksie, co kurwa. Dobra, biegniemy.
No dobra. O kurwa. Cyk, w prawo,
No kurwa. Jesteśmy super bohaterami.
Supermani. Ja mam odpierdalam to.
Ty! I mamy inną tą, patrz, inną uprząż. I lecimy, kurwa.
No, tylko żeśmy skoczyli. Kurwa, jaka nutka.
Ale muza.
Aha.
Ja pierdolę.
Nic nie klikłem.
Ja pierdolę! Tak daleko skoczyć trzeba?
No sorry.
Ja jebie.
No.
To chyba będzie stary rekord skoczni, kurwa. Kurwa, Kadek.
Co? Kurwa, co jest?
Co? <laughs> A to możemy skoczyć.
Nie, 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 nie skacz.
Michael Jackson.
Wiaterek, kurwa.
Hihi.
To będzie.
I od razu, od razu. Kurwa, od razu.
No powiedzieć od razu, jak już żeśmy tam stali pół sekundy.
Ała.
Od razu.
Dole, kurwa. Do góry, chuj. O kurwa. Chuj mi w dupę, kurwa.
Mhm.
Ja co ty odpierdalasz?